Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.
Dawno nie mieliśmy listu z Włocławka, ale teraz napisał do nas pan Damian i prosi o wyjaśnienie problemu, którym żyje pół Włocławka. Mianowicie na forum internetowym niektórzy kierowcy uznali, że dwa znaki drogowe się wykluczają. No i pan Damian pyta nas, żebyśmy potwierdzili, czy te dwa znaki się wykluczają, czy nie. A chodzi mianowicie o umiejscowienie znaku droga z pierwszeństwem oraz znaku koniec strefy zamieszkania na jednym wylocie drogi ze skrzyżowania, który znak obowiązuje w momencie awarii sygnalizacji świetlnej. Pyta pan Damian i przysyła zdjęcie tego miejsca.
Nie ma tu żadnego wykluczenia znaków, wręcz powiedziałbym, że jest to wzorcowe oznakowanie danego miejsca. Organizator ruchu wcześniej kończy strefę zamieszkania. Tam nastąpi przy przejeżdżaniu obok tego znaku włączenie się do ruchu. I dalej już jesteśmy w ruchu i dojeżdżamy do pełnego skrzyżowania, na którym ruch reguluje sygnalizacja świetlna, a gdyby była wyłączona, wtedy obowiązują znaki i stąd ten znak D1 właśnie na tej drodze, bo tak organizator uznał, że ta droga będzie z pierwszeństwem, która wcześniej była wyjazdem strefy zamieszkania, ale to już się skończyło. Dalej postawił znak D1, czyli droga ma pierwszeństwo. Na wlocie prostopadłym jest podporządkowanie, czyli nie traktujmy tego, że włączamy się do ruchu i mamy pierwszeństwo, tak nie może być. Najpierw włączyliśmy się do ruchu, a potem mamy pierwszeństwo. Gdyby było odwrotnie, gdyby przestawione były te znaki, najpierw D1, droga z pierwszeństwem, a potem wyjazd ze strefy zamieszkania, no to byłaby jakaś kolizja, jakaś śmieszność. Tutaj wszystko jest dobrze. Przypominam, najpierw włączamy się do ruchu, potem mamy pierwszeństwo zgodnie z oznakowaniem.
Ze zbliżonym problemem boryka się pan Łukasz w Krakowie na osiedlu Dywizjonu 303. Jedzie drogą wewnętrzną i dojeżdżając do końca tej drogi wewnętrznej myśli, że powinien ustąpić pierwszeństwa wszystkim, a tymczasem inni kierowcy na niego trąbią. No i pan Łukasz pyta, dlaczego tak czynią?
No właśnie, dlaczego tak czynią? Oczywiście pan Łukasz ma rację, włącza się do ruchu. To włączenie do ruchu polega na tym, że albo jedziemy na wprost, albo skręcamy w prawo. Skoro skręcamy w prawo, mogłoby się wydawać, że ma pierwszeństwo przed skręcającymi w lewo jadącymi z przeciwka. Otóż nie mamy, bo włączamy się do ruchu. Tutaj jest dojazd, dolot drogi wewnętrznej do drogi publicznej. I co byśmy nie robili, wyjeżdżając z tej drogi wewnętrznej, musimy wszystkim ustąpić pierwszeństwa. Jedziemy od strony, od której właśnie zaczynają się problemy, ponieważ mamy tu pierwszeństwo. Jesteśmy na drodze publicznej, popatrzcie Państwo.
A tam wylot, widać to, drogi wewnętrznej. Chcemy skręcić w lewo i te pojazdy z przeciwka, jak do nas piszą nasi korespondenci, nie chcą zwalniać, nie chcą przepuszczać, jadą. No więc wymuszają pierwszeństwo. I popatrzmy, co się dzieje. Nie, no skąd? No źle, źle, proszę Państwa, bardzo źle. Tragicznie, właściwie wszystko odwrotnie. No jeszcze raz próbuję skręcić. No skąd? No skąd? W tak zwanym międzyczasie dostaliśmy jeszcze jeden film z tego miejsca. No potwierdza się to. Potwierdza się to, co na tym filmie widać. Potwierdza się, a w porze, której ja dzisiaj tutaj się znalazłem, to naprawdę zmęczyłem się kręcąc ten program, bo tutaj się to dzieje bez przerwy. Jest duży ruch i te szybko jadące od strony osiedla Avia pojazdy, ci szaleni kierowcy, no sieją tutaj popłoch. Oczywiście wśród takich, którzy znają przepisy. No bo jeżeli się przyzwyczajono tutaj na tym osiedlu, że jest odwrotnie niż mówią przepisy, no to może dlatego się jeszcze nic nie stało. Ale kiedyś się stanie. No właśnie, widzicie Państwo? I aż się boję jechać. Ale ja tu mam pierwszeństwo, wie pan? Ktoś tutaj przyjedzie po raz pierwszy, będzie jechał zgodnie z przepisami i będzie kolizja. Albo wypadek. Bo ci od osiedla Avia naprawdę nie żartują. Oni jadą szybko. Oni jadą na pewniaka. Mijając znak koniec strefy ruchu. Czyli włączając się do ruchu. Włączając się do ruchu przy prędkości 40-50 na godzinę. No fajnie. Gratuluję. Wymuszenia pierwszeństwa kolejne to przypadek, który zaraz nas tutaj spotka. Mianowicie będę wyjeżdżał z tego osiedla po zawróceniu. Sprawa nie jest tuzinkowa, ponieważ coraz więcej osób tutaj mieszka, coraz większy ruch i jeżeli tak jeździmy, to za chwilkę dojdzie tutaj do wypadku. A kolizji na pewno. I teraz popatrzcie Państwo. Wyjeżdżam ze strefy ruchu. Ten ustąp pierwszeństwa nie wiem, po co tutaj ktoś dał, ale tak czy inaczej jestem z prawej strony tych pojazdów wyjeżdżających z tamtej strefy ruchu. Czyli pierwszy ja, a dopiero potem tamte pojazdy. Ta linia, którą teraz przejechałem, którą Państwo widzieliście, no może być dla kogoś jakaś trochę myląca, bo nie wiem, po co ona tu jest. No ale tak tutaj dokładnie należy pierwszeństwo uwzględniać. Teraz jadę w lewo, proszę Państwa, w kierunku osiedla Avia, więc mam pierwszeństwo w stosunku do tych z lewej strony, tam już ktoś szybko pędzi, ale najpierw muszę popatrzeć, włączając się do ruchu. Popatrzcie Państwo, jak się tu szybko jeździ. Tu aż strach jechać, jeszcze ten zakręt taki. To jest wyzwanie, proszę Państwa, żebym ja nie ochrzcił tego samochodu przy kręceniu tego programu. No muszę uważać. Popatrzcie Państwo, jak pędzą te samochody.
Przecież ci ludzie kompletnie nie mają pojęcia o tym, kto ma pierwszeństwo. To się źle skończy. No cieszę się, że ten jeden, drugi nasz korespondent dojrzeli problem, że ktoś tutaj zna przepisy, ale są w zdecydowanej mniejszości. Widzę, że generalnie panuje tutaj pomysł na szybką jazdę, dobry asfalt i jedziemy. A ten znak, koniec strefy ruchu, to nas nie dotyczy? Popatrzcie Państwo, przecież te pojazdy mają pierwszeństwo. Bo widzę, nawet nie chcą jechać. No bo przyzwyczajeni, że tu się pędzi, no to ustępują, ale to przecież inaczej. Oni, tak jak ten Opel Corsa, a potem my. Na Boga. Patrzmy na znaki, patrzmy, interesujmy się, co się dzieje. Wydaje mi się, że większość mieszkańców osiedla Avia przepisów nie zna. Nie rozumie, co to jest wyjazd ze strefy ruchu, czy ze strefy zamieszkania, czy z drogi wewnętrznej, bo to są trzy takie przekreślone na czerwono prostokątne tablice, które oznaczają włączasz się do ruchu, czyli ustępujesz pierwszeństwa wszystkim, również pieszym. Jakby ktoś przechodził z chodnika na chodnik w stronę Stella Sawickiego, czy odwrotnie, to też ma tu pierwszeństwo. Pieszy! No to jak my możemy jechać 40 na godzinę, czy 50? Takie prędkości tutaj są. Czy większość mieszkańców osiedla Avia nie zna przepisów? No bo to ci wjeżdżający z osiedla Avia tak jeżdżą. Oni nie widzą tego znaku. No to jest porażające. Modne słowo ostatnio. I widzę, że to tak się już tutaj przyjęło, że jeździ się odwrotnie niż przepisy pozwalają. No przecież pani ma pierwszeństwo, proszę panią. No ale ci jeżdżący tą długą, szeroką, prostą, z lekkim zakrętem zdominowali innych. To tak tutaj się stało. No ale jeżeli ktoś zastosuje przepisy, zginie. Ten znak determinuje tutaj sytuację. Ja muszę tak podjechać, popatrzeć i dopiero jechać. Nie inaczej. Taka organizacja ruchu w Polsce się nie może sprawdzić. No bo gdzie byśmy nie byli, na Zygmunta Augusta, w strefie ograniczonego ruchu na Kazimierzu, tam wszyscy wymuszają, mijając prostokątne tablice, które kończą strefę zamieszkania, strefę ruchu. Wszędzie mamy stawiać wcześniej koniec strefy ruchu, a potem znak ustąp pierwszeństwa? No ale to trochę nie ma sensu. Pojedźmy teraz w lewo, zobaczymy, co słychać. Znowu się wepchał pojazd. Popatrzcie państwo, popatrzcie, popatrzcie, przecież tutaj się rozbiją te samochody za chwilkę. Koniec świata. Koniec świata. Mam pierwszeństwo, ale nic, no oczywiście, jedziemy. Gdzie by tam przyszło komuś do głowy, że ma ustąpić. No ale co może zmylić kierowcę, który jedzie od osiedla Avia, mija tablicę, przy której ma włączyć się do ruchu i jedzie na pewniaka, nie przepuszczając tych skręcających w lewo.
Co on myśli? No nic nie myśli. Nie patrzy na znaki albo nie rozumie znaków. No to zatrzymanie prawa jazdy. No bo to jest niebezpieczne. No pierwszy dobry przejazd, popatrzcie Państwo. Pierwszy dobry przejazd, który tutaj zobaczyłem. Pierwszy. Ta Skoda Superb. Poza tym wszystko źle.
Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.